Happy T V nadajemy jak zwykle z dwunastego Multimedia Happy End Festiwalu Filmów Optymistycznych. Przyjechali do nas goście, twórcy. Jest z nami Marta Tracz, która była producentką i montażystką filmu Moja jaskółka. Marto, powiedz, o czym był film i jak bardzo był optymistyczny?
<laughs> Film Moja jaskółka był filmem o wyborach moralnych. Był to film otwarty, można go odbierać optymistycznie i można go odbierać pesymistycznie, więc można uznać, że był połowicznie optymistyczny. <laughs> Film nie był prezentowany jeszcze na festiwalach.
Wow, to jest premiera festiwalowa, ale historia.
Tak, tak, dokładnie. To jest premiera festiwalowa, więc... Ale mamy nadzieję jeszcze na inne sukcesy, aczkolwiek już tutaj się cieszymy, że, że cieszę się ja osobiście też, że, że mogliśmy też się zaprezentować w Rzeszowie. No miałam wrażenie, że pozytywnie, że było skupienie i reakcje jakby u, u, uważna widownia, więc cieszę się, że no mam nadzieję, że dobrze został film odebrany i, i coś dał widzom. <laughs>
Marta zostaje na Happy Endzie do samego końca, aż do soboty, a jutro kolejne projekcje i jej debiut, debiut dokumentalny film pod tytułem Spa. Także zapraszamy na filmy optymistyczne do W D K u.
Zapraszamy do Rzeszowa na najbardziej optymistyczny festiwal w Polsce. Filmy fabularne i dokumentalne, profesjonalne, studenckie i niezależne, tylko optymistyczne. Multimedia Happy End Festiwal Filmów Optymistycznych.